Nie rób tych dabów.
Nie?
Od jeden do dziesięciu.
osiem.
W takim momencie taki wygrasz mecz, to jest sztuka.
Szczena?
Tak.
Wczoraj nie było okazji zapytać, jak, jak wczoraj na polu golfowym, jak to wyglądało? Opowiedz.
Yy...
To się wytnie?
Nie, nie wiem, bo jak powiem prawdę, to, to trener mnie na ławce posadzi, więc nie, nie mogę. Nie mogę.
To powiedz chociaż, kto wygrał.
Tre, trener dobrze... Ja. Trener dobrze grał, bardzo ładnie się zachowuje na polu golfowym. Yy, etykieta jest utrzymana. Yy, dobra zabawa, ale jeszcze, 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 jeszcze trzeba, trzeba dużo potrenować jeszcze.
Ale zwycięzca mógł być tylko jeden.
Janek gra bardzo dobrze też.
A kto był w ogóle?
Yy, tak między sobą graliśmy tylko, tylko trener i Janek, Bednarek i ja.
Okej.
Yy, no i nieznacznie wygrałem ja. Nieznacznie z Jankiem, z trenerem trochę znacznie.
Okay. <laughs>
Ale, ale dobry kompan do gry, dobry kompan do gry, naprawdę.
Czyli wychodzi na to, że angielskie powietrze przez lata służy, tak? Grze w golfa.
Tak, ale Janek jest dłużej w Anglii niż ja.
Hmm?
Chyba.
A jednak aż tak mu nie posłużyło.
A jednak tak nie. Ale jednym strzałem tylko. Więc... Nie, dobrze było, dobrze było, dobrze. Fun był.
No to pięknie.
A quality jeszcze jest do, do podrasowania.
No ale na wszystko jest czas.
Ale wszystkich, nie tylko trenera.
Czyli jak przed meczem.
<laughs>
Od razu sesja? Pierwsze co, tak? Od razu.
Gram znowu. <laughs> Chyba tak.
To dzisiaj ten mecz?
O ja, ty, jaka to...
Profesjonalizm tu, jaka scena Kiwi koło mnie jesteś, nie?
Sofa normalnie, jeszcze telewizor.
O kurde, ale będę mały koło Saliego.
Proszę. A tu jest kto, Świder?
Skóraś.
Tu. Ślisz.
Delikatny błąd.
Siadaj mi tu. Gdzie? Tu jesteś. Przesunąć trochę w lewo. Top.
Chujowe, ale bojowe.
Dzięki.
Buksik jako ekspert od tureckiej piłki zostałeś wytypowany do wywiadu?
Ekspert, widzisz. W Polsce łatwo zostać ekspertem. dziesięć miesięcy w Turcji i już jestem ekspertem.
Ale podobno wiesz, turecką ligę się ciężko ogląda w Polsce, więc jesteś jednym z niewielu, którzy mieli taką okazję.
No, nawet miałem okazję coś tam pograć. Na pewno bardzo owocny czas, jestem z niego zadowolony. Eee, myślę, że brałbym w ciemno taki rok po nieudanej, e, nieudanym pobycie w Lens i problemach zdrowotnych, także jak najbardziej na plus.
Mhm.
Chodźcie.
Tutaj w imieniu całej drużyny, tutaj naszej sztabu, całej drużyny i wszystkich ludzi związanych z Polskim Związkiem Piłki Nożnej gratulujemy brązowego medalu i obyśmy też taki udało nam się przywieźć, to bylibyśmy bardzo szczęśliwi, także gratulujemy Wam z całego serca.
Bardzo dziękujemy.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Co to przywieźliście?
No widzisz, taki ładny krążek. Mam nadzieję, że i nasza kadra też przywiezie taki, chociaż takiego koloru. Nie cieszymy się z tego, że udało nam się przywieźć medal. Liczyliśmy na złoty oczywiście, ale popracujemy jeszcze trochę i ten złoty w końcu przywieziemy. Także trzeba tutaj teraz chłopaków zachęcić.
Tylko żeby dla nas ta Turcja troszkę okazała bardziej wdzięcznym rywalem, co?
Turcja w realiach e, futbolowych jest mocniejsza niż Turcja tutaj, więc poradzą sobie.
Przejdzie i tak na pewno, nawet w pełnym treningu. Jestem ciekaw, czy nie będzie gorzej tam z boku. Gdzie pierwszego dnia było z boku, nie? Po, po lewej. Tam, gdzie to wię- więzadełko się zerwało. Nie jestem pewien, czy ono w ogóle nie będzie dawać objawów, a czasem ono daje duże.
Jak teraz samopoczucie dzisiaj? Delikatny trening?
Nie wiem, czy to jest delikatnie, bo tam czasami więcej się pracuje, niżeli jesteś na boisku, no.
Tak? Ale co? Co dolega?
Podkręciłem kostkę trochę, miałem problem. Ale myślę, że już niebawem będę już normalnie w treningu.
Jesteś w dobrych rękach, tak?
No, na lepszych.
Trzeba zrobić kącik turecki, jak mamy tutaj takie towarzystwo.
Nie wiem, dla Fenerbahce łatwa liga, nie?
<laughs> A z Antalyasporem też w ogóle, co mecze?
No można powiedzieć, że dla Fenerbahce to jest trochę inna liga niż dla Antalyasporu. No.
Dokładnie, mówię, no, to właśnie o tym mówię.
Liga dwóch prędkości, jak to się mówi, tak?
Liga dwóch prędkości, to także Gala, Fener grali
W Polsce czasami.
Wygramy w innej lidze.
swoją ligę i od trzeciego miejsca w dół była no taka Super League dwa. Budżety i możliwości Fener, Gala są teraz poza zasięgiem. Ktokolwiek urwał punkty Fener i Galatasaray, no to Należy do grona bardzo nielicznych zespołów.
Nie no, nam trochę urwało tych remisów, mieliśmy sześć chyba.
Co? Mieliście sześć remisów.
No.
Markę Polakom ładną, co? Zrobiliście teraz w tym sezonie z Pioną jeszcze w Turcji.
No, Adaś i Piona tylko, nie? Ty miałeś szesnaście?
Tak.
A Piona siedemnaście, no to już. Trochę Polaków jest, no. Jest jeszcze Jakub Słowik w Konia.
Tak, przyszedł do Koni, dobrze
W Koni, no. To jeszcze tam jest.
Ty tam Gikiemu strzeliłeś, nie?
Tak.
A, jeszcze się wyrobiłeś?
Tak, tak.
Giki Ankara był przez chwilę, kto jeszcze? Kuba Szumski, Samsunspor.
W Ankarze to tam swego czasu, nie? Była chyba duża ekipa. Dobrze pamiętam? Te trzy lata temu jakoś?
Chyba jak oni awansowali, wiesz?
To Pazdi był.
Tak, tak, tak.
Lis, teraz jest w Göztepe.
Kądziu Michalak też nie był?
Pazdi, Kądziu Michalak i Daniel Łukasik tam byli razem, tak mi się wydaje.
no.
W Ankarze, nie?
W Ankarze, no, ale oni teraz spadli.
Ankara spadła.
Niestety. Szkoda, bo potencjał miasto fajne.
Fajny
stadion fajny, kibice.
No ale awansował właśnie Göztepe z Mateuszem Lisem.
tak. Eyüpspor.
Eyüpspor i Bodrum.
No i najgorsze co, to że trzy drużyny, które spadły, to ze Stambułu, kurde.
Między nogi kosiu.
Teraz ty pierwszy musisz. No dobra, nie ma problemu, no. Ma, masz, pierwszy.
Oj, oj,
oj, oj, oj.
Ole! Nie, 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 nie. Parę Berlin. No to pojechaliście.
Nie rób tak. Nie rób tych dabów.
nie?
dwa tysiące szesnaście. Mamy dwa tysiące szesnasty rok.
dwa tysiące szesnaście vibe.
Paul Pogba dwa tysiące szesnaście.
Piszą ludzie, żeby wrócił vibe Euro dwa tysiące szesnaście, no to wraca, tak?
Paul Pogba dwa tysiące szesnaście.
Dobrze grałeś.
Dziękuję bardzo. Staram się. Tak? Jedziemy chłopaki.
Wojtek, może zdjęcie?
Wystawiać.
Na numerze?
Tak, na numerze.
Proszę pana, mój tata kiedyś pana trenował, tutaj takie zdjęcia. To jest mój tata, a to właśnie pan jest na S G W w Ostańcu. Kojarzy pan może?
Pamiętam, no. To wtedy, wtedy byłem dobry czy słaby jeszcze?
To było przed szkółką do Arsenalu, jak pan już.
Kopnie pan jutro we mnie piłką, żebym ją dostał?
Nie pan. Tak, żeby bolało?
Tak. Tak.
No, no to spro spróbuję nie.
I żebym dostał.
Ale ja jestem od łapania piłek, a nie kopania.
Ale jak będziesz wykopywać?
No to próbuję w boisko ją, ją kopnąć, a nie poza.
Ale to wejdę na boisko.
A, a, tak, dawaj, jak wejdziesz na boisko, to dam ci piłkę, obiecuję ci, okej?
Pan tego nie mówi. A jak jutro będę wyprowadzać i wyjdę na boisko, to wtedy dostanę piłkę.
Piłką. Ale nie ma znaczenia. O. Czekaj!
Nie, nie widziałem, nie widziałem.
Kurde, no nie, nie, nie poczułem gry, nie?
A teraz też zepsułem.
Jeżeli ścianę dotknąć piłka, żeby się zatrzymała gdzieś tu. To najlepiej, wiesz?
Ściany czy?
No, na początku, że nie może dotknąć ściany, później jego dotknęło, już zmienił, wiesz.
Dobra, dobra. Siema, piona, co, co są u ciebie?
No to
No, może, może wygrasz.
Dawaj do trzech, do trzech.
Dobra, nie, za mocno. Dobra, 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 dobije się. O nie! Ale farta masz!
A jakbyś padła za tym, to co?
No to byśmy zaznaczyli tak.
To jest bliżej ściany czy szafy? No bo to jest...
Oj, kładziemy się na plery dziesięć razy. Wyprost nogi. Każda drużyna staje przy jednym stoliku.
Ja i bramkarze, bramkarze, ja i bramkarze to nie wiem, czy to dobra, dobra,
Bo my i napastnik go.
Rzucasz, żeby piłeczka zrobiła jeden kozioł, ja jestem sędzią, łapię i okrążasz mnie, idziesz na koniec kolejki. Gramy do czterech, pokazujemy, dobra?
Joj, z kartą uderzyła.
Jest! I daj! Trzy, cztery, pięć.
Nie, nie, za, za,
sześć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, sześć.
Nie da się prowadzenie. Myślisz? No tak.
Nie,
nie, będzie przypał. Nie no, będziesz musiał prowadzić piłeczkę, prowadzić, wiesz o co chodzi. No.
Ryzykuj!
Ja przepraszam, jestem leworęczny. Łapka. Zobaczymy lewą ręką, jak będziecie prowadzić. A jak tak bym ją prowadził?
No nie, no ale to mieliśmy prowadzić, a nie kurwa przenosić.
Ale jakie krótkie prowadzonko?
Po ziemi, no jest!
Bardzo dobrze. Lepiej lewą.
Ty turbo, lewą, prawą nie dojechałeś, a lewą mistrzem.
No nie, bo lewą...
Ej, bo tam walu, walu się, spokojnie, spokojnie. Oj, oj! Ale pojechał!
A słuchajcie, zróbmy szparę na przykład. Chodź, chodź, zrobimy szparę. Chodź, możecie przejść. Chodź, babka, babka.
Nie ma co wstydzić.
Chodź,
Na klepę dałem.
To jest alibi.
Mamy, mamy.
Ja to zacznij, ja pociągnę to, dawaj.
Tak, trzymaj się Aro, wszyscy?
Gadaj ty, potem zrobimy coś.
Tak, dobra, coś trzymaj się Aro.
Ty coś powiedz i potem odwróć na nas, a my trzymaj się Aro.
No, no. O, Czeka, o, czekamy na
Ale bez was na razie, czy
Ty sam, no powiedz sam i potem odwróć na nas i...
Śmigiem może. Daj, mogę ja nagrać jak chcesz. Są problemy.
Cześć Aro, serdecznie cię pozdrawiamy i życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.
Trzymaj się Aro!
Ale to brawo, brawo, brawo.
Tak, panowie, wiemy, jaki jest kierunek i co, co robić w takim składzie. I zwrócić uwagę na to, że wszyscy są potrzebni, to co mówiłem, że jeżeli zmiany będą, to później tak samo bardzo istotne jest właśnie na utrzymanie tempa tego meczu. Budować to, budować, nie obawiać się tego grania. Straci ktoś piłkę, to stracisz, trudno. Każdy z zawodników, żeby chciał tą piłkę, żeby nie było sytuacji, że ktoś nie chce piłki. Grać w tą piłkę i pewny siebie. Pamiętać o tym, że tej pewności siebie trzeba ją ciągle zdobywać. Nie obawiać się i panowie grać w piłkę. Grać w piłkę to, co potrafimy. Dobrze? Dobrego meczu.
Opowiadajmy sobie proste rzeczy. Jak jest szansa na kontrę, jedziemy do kontry, panowie, się pali, cały czas się pali.
Zwracajmy głowę cały czas, żeby złapać orientację, gdzieś przeciwnik. Nie musimy patrzeć tylko na swojego, ale możemy sobie przekazywać. Wystarczy się odwrócić i krzyknąć.
Strzały, panowie, strzały, dużo strzałów.
Dawać panowie, kontynuujemy już to, co zbudowaliśmy, nie? Bo mecz za meczem jest coraz lepiej. Jeszcze dołożyć więcej dzisiaj. Mamy fundamenty zbudowane i dokładajmy do tego cały czas.
Trzymaj to, trzymaj to.
Ostatni mecz przed mistrzostwami, ale to dla nas już jest kolejny mecz na mistrzostwach. Wychodzimy na boisku, gramy, wiemy co i to wszystko. Dawać. Kto wygra mecz? Polska!
Tu, tutaj to nawet Szymi teraz by mógł iść, nie?
Tak, tak. Prowadź się dobrze drugą.
I jeszcze rzut wolny z boku. W pewnym środku, co?
Dawaj, szukamy drugiego gola, e? Drugi gol, e?
Cały czas ruch. Tak, w pierwszej połowie jeszcze więcej szybkości, jeszcze więcej przekonania i zobaczcie, że skończy się lepiej jeszcze niż trzy dni temu.
Kto wygra mecz? Polska!
To będzie nasza maskotka na Euro, Misio. Może być. Ładny.
Musimy podtrzymać to, nie? Jeszcze dotknę? Tak jest. Sekret jest tutaj.
Sekret jest tu.
Tutaj jest sekret?
Musisz to na, nagrać następnym razem, będziesz wiedział.
To musicie mnie wtajemniczyć chyba w ten sekret w takim razie.
Ja następny mecz, jak zobaczysz nas, to, to nagraj to, to zobaczysz.
Dobrze, tak zrobimy.
Dawaj, młody, chodź. Ze mną też? Z wujkiem też? Nie? Chcę, chcę z wujkiem? Chcę z wujkiem czy nie? Nie? Jutro?
Jak strzelisz, to pogadamy.
No. Jak strzelę, tak? Jak strzelę, to, jak strzelę, to już nie będę chciał z tobą.
Chodźcie, panowie! Jedno, jedno bardzo istotną rzecz. Panowie, zyskaliśmy coś innego dzisiaj ważnego. Najważniejsze, charakter. Bo właśnie w takich momentach, jak jest dużo właśnie takich trudnych sytuacji, jak jest dużo, jak jest wiele komplikacji, to drużyna pokazuje charakter. I w takim momencie taki wygrać mecz, to jest sztuka. I teraz jako drużyna, jak wszyscy będziemy zapierdzielać, jak wszyscy będziemy dążyć, to możemy coś zrobić. Jeszcze raz wam mówię, nie mamy się czego obawiać, trzeba zrobić wszystko. Grać, walczyć i zapierdzielać. I wiara w to, co robimy. I będzie dobrze. Brawo, panowie! Brawo!
Jak oceniasz, Niko, brameczkę?
Ile? Na sześć?
Co?
Od jeden do dziesięciu.
osiem.
Jak osiem?
No pojechałeś tam z trzema.
Dobra, siedem, siedem.
siedem? Ja dam osiem.
To siedem i pół wychodzi. Mogę więcej.
Więcej jest zestaw na euro.
Jest okej, jest okej.